Witam, szybka prezentacja Nissana Qashqai'a, 2010 rok, sama końcówka roku. Dwulitrowa benzynka z napędem 4x4, Bordeaux Metallic, Keyless, Bose, panorama, skóry, keylessik, także wersja wyposażenia auta bogatsza, oryginalny hak, auto z fajnym przebiegiem, pełna dokumentacja, TIF, książki, wszystkie dokumenty potwierdzają przebieg, lakier Bordeaux Metallic, wszystkie elementy mają około tam 120, 110, 130 na całym pojeździe, czyli taka nominalna wartość nissanowska. Także jest spoko wersja nadwozia, auto czyste, kompletne, zadbane. Ma 15 lat, no ale dalej trzyma się kupy. Jest sprawne technicznie, wizualne, estetyczne. Także tak to wygląda. Kolor w słońcu dopiero pokaże swoje właściwości. Jest to perełka, nie jest to akryl. Jest tu też Bixenon, panorama dach, więc wersja wyposażenia sympatyczna. Od spodu auto jest zdrowe, z zewnątrz też jest zdrowe. Wiadomo, może posiadać jakieś mikroślady użytkowania. Ma 15 lat, ale całokształt auta jest naprawdę fajny. Opony wielosezonowe w fajnym stanie, hamulce przód nowe, tylnie również tam do jazdy. W chwili obecnej zrobić sobie serwis olejowo-filtrowy. Nic więcej nie trzeba w tym aucie robić. Tu jest jakaś obciereczka na nakładce zderzaka. I jedna mała wgnioteczka jest na błotniku z lewej strony, także jakieś dwa takie małe estetyczne niuanse, no ale jest to auto 15-letnie. Środki kompletne, czyste, skórzana tapicerka w ładnym stanie.
120, 130, 110, 120, 110, 120, 130, 130, 110, 110, 120, 110, 120, 130, 120, stówka, 110, stówka, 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 120. Także auto jest całe w oryginale. To tylko na plus do tego samochodziku. Środki, tak jak mówiłem, kompletne, normalne. Klimatronik, tempomat, kamera, wszystko jest tutaj sprawne. Nagłośnienie Bose. Także niezawodny suwik z dobrym motorem. W fajnej wersji. Za rozsądne pieniądze. Kto szuka takiego wozu, zapraszam do kontaktu. Szyby też wszystkie w oryginale. Czołowa, boczne, wszystko jest fabryczne.